Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska. Oto omówienie pierwszej nocy WrestleMania czterdzieści. Jak co roku, największa WrestleMania w historii. Na początek powiem tak. Hype przed WrestleManią był duży. Podbudowa jedna z lepszych w historii. Na papierze karta pierwszej nocy wyglądała przegenialnie, ale jak to się urzeczywistniło, że tak powiem, no to zaraz się przekonamy. Przed rozpoczęciem chciałbym serdecznie zachęcić do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. Na początku kilka informacji takich wstępnych. Jest nowe to Then Now Forever, teraz z głosem Triple H'a. Ogólnie była duża otoczka, zarówno w kick-offie, jak i na początku gali, kiedy to Triple H wyszedł i powiedział, że jest to nowa era. Tam Michael Cole właśnie w kick-offie mówił, że jest to teraz era Triple H'a. No i wiemy, on już był tam w dziale kreatywnym w zeszłym roku na WrestleMania, ale teraz faktycznie jest to taka pierwsza od początku do końca WrestleMania, gdzie Triple H miał ostatnie słowo, więc taki fajny segment, gdzie jakby pokazali ten jeden moment, w którym w przyszłości będzie można mówić, że od teraz rozpoczęła się era Triple H'a. Też jakby zauważyłem, że to mogło być nawiązanie do e, Vince'a McMahona, że tam jest ten taki pamiętny klip, gdzie Vince podczas pierwszej WrestleMania mówi Welcome to WrestleMania, no to teraz może będą pokazywać Triple H'a, który mówi Welcome to WrestleMania. E, Jeszcze w trakcie kick-offu zauważyłem, że dosyć często pokazują, jaka jest pogoda w Filadelfii. No i tam pokazują pięćdziesiąt trzy Fahrenheity i ja się zastanawiam, po co oni to tak często pokazują? Przecież wcześniej jakby nigdy na coś takiego raczej nie zwracali uwagi, ale potem sobie sprawdziłem, ile to pięćdziesiąt trzy Fahrenheity, to jedenaście stopni Celsjusza. To jest dosyć zimno, szczególnie że są na otwartym stadionie, a wrestlerzy no w większości walczą bez koszulki i w krótkich spodniach, więc trochę się martwiłem, ale też jednocześnie tak sobie myślałem, że dobra, w sumie jest tam dużo fanów, też no jak oni się dobrze rozgrzeją i będą biegać w ringu, więc nie powinno być z tym problemu. W trakcie oglądania raczej nie można było tego zauważyć, ale chyba Bianca podczas konferencji prasowej po gali powiedziała, że no było dosyć chłodno, ale ogólnie dało się jakoś radę walczyć. Ale dobra, przechodzimy do głównej karty. Pierwsza walka Rhea Ripley kontra Becky Lynch. Rhea miała wejście z zespołem rockowym, który gra jej muzykę wejściową. Od razu mogę powiedzieć, że wyszło to o wiele lepiej niż na WrestleMania trzydzieści siedem. Proszę, nie oglądajcie tego, bo nie da się tego słuchać. E, Ale wracając do samej walki, to bardzo miły opener. Jeśli miałbym robić jakiś ranking walk, które miały miejsce podczas pierwszej nocy WrestleMania, to to chyba była druga najlepsza walka. Mimo tego, że panie wcześniej nie walczyły jakoś często, tam chyba na Tria wspomniała na konferencji, że one miały tylko jedną walkę ze sobą i to było jeszcze za czasów Free w N X T, więc no to było bardzo, bardzo dawno temu, ale mimo wszystko panie miały ze sobą naprawdę bardzo fajną chemię. Wiadomo, większość walki, szczególnie na początku, dominowała Rhea, jednak jest ona tą większą wrestlerką, jest ona mami, jest dominatorką, więc no musiała to pokazać podczas walki.
E, ale Becky również miała swoje momenty, kiedy na przykład wykonała arm drag z trzeciej liny właśnie na Ripley. Ogólnie w większości skupiała się na ręce Ripley, no z racji na to, że jej finisherem jest Disarmer. Pod sam koniec panie na początku wymieniły się uprzejmościami, czyli swoimi finisherami, potem jeszcze swoimi kończącymi dźwigniami, a na samym końcu, kiedy Becky Lynch chciała wykonać Manhandle Slam z drugiej liny, Rhea to skontrowała na początku Riptide na narożnik, potem drugi Riptide, raz, dwa, trzy i Mami nadal jest mistrzynią kobiet wagi ciężkiej. E, jak mówiłem wcześniej, bardzo fajna walka, chociaż teraz z drugiej strony nie wiem, kto w najbliższym czasie będzie w stanie zagrozić Rhea, no bo jednak była ta Becky, która była przygotowywana dla niej od, no powiedzmy, połowy roku, więc nie zdziwiłbym się, jeśli Rhea mogłaby trzymać ten tytuł nawet do przyszłorocznej WrestleManii, na przykład jakaś walka z Bianką Belair, to wtedy mogło być fajne story, że Bianca niepokonana WrestleManii kontra Rhea, no w ogóle dominatorka przez ostatnie dwa lata, e, ale zobaczymy, w którą stronę pójdą. E, jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, e, na początku była całkiem fajna, jakby taka fajna kamera pokazująca, wiecie, Challenger i Champion podczas zapowiedzi. Nie wiem, czy to było w innych walkach, być może wtedy byłem już po zbyt dużej ilości piw, ale pamiętam, że wtedy jeszcze mi się to bardzo podobało. A druga rzecz, bo zapomniałem wspomnieć na samym początku, to zapraszam dzisiaj na live reaction. Od pierwszej w nocy będziemy oglądać drugą noc WrestleManii i miejmy nadzieję, że razem będziemy mogli, no, wspólnie przeżyć zwycięstwo Cody'ego Rhodesa nad Romanem Reignsem, ponieważ no, to się wydarzy. To musi się wydarzyć. E, wracając do WrestleMania, noc pierwsza, e, six man, w sumie nie six man, to sześć tag teamów, six pack, twelve man ladder match o mistrzostwa tag team. Kiedy tylko dostaliśmy pierwszy rzut oka na ring i widziałem, że dwie pary mistrzostw wiszą na dwóch różnych końcach ringu, no to można było się spodziewać, że jednak te pasy rozdzielą. E, spodziewałem się więcej, w żadnym wypadku nie była to zła walka, ale jednak myślałem, że będzie to takie starcie, do którego będzie można tak komfortowo wrócić sobie za jakiś czas, ale na ten moment nie mam za bardzo do tego jakichś chęci. Co tam mogę wspomnieć jeszcze przed samą walką? O, D I Y miało wejście inspirowane D-Generation X, to całkiem spoko. E, a jeśli chodzi o samo starcie, to chyba największe reakcje zgarniał R-Truth, na przykład kiedy w pewnym momencie, kiedy Miz był obijany, podszedł do narożnika i zrobił hot taga, tam potem chyba zrobił A A Balorowi na drabinę i nawet udało mu się go przypiąć, tylko no nie o to chodzi w akurat tej stypulacji, ale Truth kiedyś na pewno ci się uda, znaczy kiedyś mu się uda, jeszcze dzisiaj mu się uda, ponieważ nas zdobędzie tytuły tag team, e, ale to dopiero na sam koniec. Wcześniej troszkę nie wiem, czy do końca podoba mi się to, jak rozwiązali jakby właśnie rozdzielenie tytułu, ponieważ e, tytuły SmackDown zostały zwyciężone przez A-Town Down Under i one zostały gdzieś wygrane w połowie walki, że wiecie, tam Nie wiem, czy nie Kofi, teraz mogę totalnie kłamać, ale któryś z zawodników był na drabinie? A nie, czekaj, chyba już pamiętam, to było chyba tak, że D I Y i Awesome Truth w pewnym momencie byli jedynymi w ringu i powiedzieli, ej, dobra, wy zgarniacie te pasy, a my te pasy. I chcieli tak się podzielić, ale właśnie Theory i Waller ich zrzucili i wzięli sobie pasy Tag Team SmackDown. Więc miałem takie, o, to już idziemy do końca, ale nie, no potem jeszcze było całkiem sporo spotów, więc trochę się zdziwiłem. I nie wiem, czy do końca jestem zadowolony, ja nigdy fanem tej dwójki nie byłem, ale no, no, no okej. Tak czy inaczej walka nadal trwała i chyba większość z tag teamów miała moment, gdzie faktycznie wydawało się, że zaraz te pasy zdobędą. Tam, nie wiem, raz przeszkodzić chyba New Day przyszedł J D McDonagh, który ostatecznie wylądował na dwóch stołach. A na sam koniec można powiedzieć, że dostaliśmy payoff tej historii R-Truth i Judgment Day, e, ponieważ Truth właśnie wykonał Attitude Adjustment na Priestie poza ring. I ogólnie do samego zakończenia nie miałbym żadnych zastrzeżeń, gdyby nie to, że od właśnie tego A A do ostatecznego zdjęcia tytułów minęła jakaś minuta. Nie wiem, czy Truth może myślał, że jakieś spoty jeszcze są czy coś, ale no bardzo, bardzo ślamazarnie mu to szło, ale ostatecznie zgarnął te tytuły, więc razem z Mizem mogli triumfować. Nie spodziewałbym się, żeby te tytuły podtrzymali jakoś mega długo. Szczerze mówiąc, nawet nie zdziwiłbym się, jeśli by je przegrali na Raw po WrestleMania, ale no, zobaczymy później. E, a co do samego rozdzielenia pasów mistrzowskich, myślę, że jest to bardzo dobre. <laughs> W sensie, no to chyba działało tylko dla Usosów, kiedy jednak to zunifikowali, a nawet wtedy były takie sytuacje, że po prostu tag teamy walczyły sobie na tygodniówkach i w sumie robiły to bez większego celu, ponieważ pasy były na innej tygodniówce, a na tej drugiej były bronione bardzo, bardzo rzadko. No tam potem jeszcze, e, Kevin z Samim przez jakiś czas, powiedzmy, że to jeszcze działało, e, ale ostatecznie myślę, że fajnie, jeśli jedna tygodniówka będzie miała swoje pasy mistrzowskie, druga tygodniówka będzie miała swoje pasy mistrzowskie, e, i wszyscy będą zadowoleni. Kolejne starcie tag teamowe Santos i, i Dominic Mysterio kontra Rey i Andrade. No, ja od razu byłem bardziej zainteresowany w tą walkę, bo za Dragonali wyszedł Andrade, mój ukochany zawodnik, chociaż za dużo w tej walce nie zrobił, jednak większość starcia opierało się na, e, obijaniu Reya i mm, normalnie to byłoby takie typowe starcie tag teamowe, może nie do końca godne WrestleManii, ale mimo wszystko nie miałbym do tego żadnych zastrzeżeń. E, gdyby nie końcówka, gdzie na ratunek Andrade i Reyowi przychodzą dwaj zamaskowani zawodnicy. I ja tak sobie myślę, kuźwa, kto to jest? Tacy wysocy i z takimi brodami. I tak lecę po wszystkich tag teamach, jakie pamiętam. Kto to może być? Kto to może być? Ale no, to, to nie był żaden tag team, to byli zawodnicy tam Philadelphia Eagles. Możliwe, że przekręciłem nazwę drużyny, no ale futbol amerykański tak czy inaczej. E, no tam w międzyczasie jakoś jak była ta interwencja, to Rey wykonał six one nine. Nie pamiętam, czy na Dominiku, czy na Santosie, tak czy inaczej face'owie wygrywają. Wiadomo, segmenty z celebrytami to nieodłączna część WrestleManii.
Ale no mi to jakoś osobiście nie siadło, plus myślałem, że będzie jakaś interwencja Carlito, szczególnie po tym, co wydarzyło się na ostatnim SmackDown, gdzie no tam zaatakowali Dragona Lee, już wcześniej Carlito nie był zadowolony, szczególnie, że to e, właśnie Dragon będzie walczył z Reyem na WrestleMania, potem idzie do Reya i mówi: ej, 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 słyszałem, że Dragon ma kontuzję, to ja wejdę za niego. On mówi: nie, nie, wiesz co, już, już mamy Andrade. I właśnie myślałem, że jakby będzie payoff na WrestleMania, że Carlito się odwróci e, i Santos z e, Dominikiem wygrają, ale no nie. Niestety nie. E, liczę na jakąś wieloosobową walkę na Backlash we Francji, L W O kontra Legado del Fantasma, e, ale no zobaczymy, czy się doczekam. Kolejne starcie, Brother versus Brother, Uso versus Uso, Jey kontra Jimmy. I co ja tu widzę? Ta walka ma aktualnie ocenę dwa dziewięćdziesiąt sześć na Cage Matchu. To, to jest... To nie jest skala do pięciu, to jest skala do dziesięciu, to jest bardzo niska ocena, najniższa podczas całej nocy WrestleMania. Eee, pff, co ja mogę o tej walce powiedzieć? W sensie na to, jak była ona przedstawiana, na przykład jakie było wideo promujące, gdzie tam było pokazane, że znają się od zawsze, że się kochają, ale jednocześnie nienawidzą. Wychodzą i w sumie jest to walka głównie skupiona na chantach Yeet i No. I ogólnie jakbym był na arenie, to bawiłbym się całkiem dobrze, ale no nie wiem, czy taki Blood Feud, który w sumie, no nie powiem, że był podbudowywany od SummerSlam, no bo jednak przez większość czasu jednak panowie się ze sobą jakoś nie przecinali, jednak no od dłuższego czasu wiedzieliśmy, że taka walka będzie miała <laughs> miejsce na WrestleMania i w sumie było to dziesięć minut, gdzie było zdecydowanie za dużo superkicków i zdecydowanie za dużo superkicków, które były praktycznie no-sellowane, no trochę wymiany ciosów, pod koniec taki trochę bloodline'owy melodramat, gdzie tam Jimmy mówi: o proszę cię bracie, wybacz mi, ja już kocham cię i tego typu rzeczy, tylko po to, żeby chwilę później zrobić super kick, a następnie Uso Splash, który jednak nie zakończył walki, po czym Jey wykonuje Speara, Uso Splash, raz, dwa, trzy i to właśnie main event, Uso Yeet wygrywa, nie, no Yeet. E, hmm. Powiem tak, ponieważ no może nie oceniłbym tego na trzy na dziesięć, tak dałbym takie pięć, ale na przykład patrząc na to, jak długo trwał main event, do czego zaraz przejdziemy, tak jednak dałbym trochę więcej czasu właśnie Jeyowi i Jimmy'emu i może bardziej bym się skupił na tym, jak bardzo siebie nienawidzą, jakby pokazując to ringowo, że kurde napierdzielają się, że jest to super walka, że każdy walczy do końca, a niekoniecznie dialogami w trakcie walki. Bo ogólnie to działa, ale po takiej walce myślę, że miało trochę mniejszy value. No i nie wiem, czy będziemy jakby patrzeć na to. O, powiem tak. Jak było mówione, że jak na razie były dwie walki braci na WrestleManii i Owen z Brettem byli niesamowici, a Matt z Jeffem tacy sobie, no to myślę, że Jey z Jimmym będą dołączeni do tej grupy tacy sobie. Jade Cargill, Bianca Belair i Naomi kontra Damage Control. Tutaj w sumie nie mam za dużo do powiedzenia. Była to stricte walka po to, żeby pokazać Jade Cargill, że ona jest niesamowita, że będzie ona dużą postacią w trakcie następnych kilku miesięcy. Bianca cały czas niepokonana na WrestleManii, Asuka cały czas w losing streaku na WrestleManii, chyba aktualnie jest zero sześć, więc no troszeczkę niefajnie, ale mimo wszystko, no taka sobie walka, six-man tag team match, okej. Co-main event, starcie o tytuł interkontynentalny, Sami Zayn kontra Gunther. Dla mnie zdecydowanie najlepsza walka podczas pierwszej nocy WrestleManii. Przed samym starciem był jeszcze krótki segment na zapleczu, gdzie Sami po raz ostatni naradzał się z Gablem, gdzie ten powiedział mu, że wychodzi dzisiaj tam sam, ponieważ w stu procentach jestem pewien, że samemu dasz sobie radę właśnie z Ring Generalem. Potem była bardzo fajna kamera, gdzie Sami jakby przechodził przez cały backstage na arenę. Naprawdę, no kocham takie ujęcia. E, potem wychodzi Gunther, dostajemy walkę i o, wszystko, wszystko tam działało, wszystko było pięknie. E, w sensie trochę się śmiałem, ponieważ oglądałem to w grupce pięciu znajomych e, i w sumie wszyscy z nich na tej walce spali. I tak sobie powiedziałem, że no dobra, oni tam czekają na Rocka z Romanem, tam na sam koniec to się obudzą, a to jest walka dla mnie, to jest walka dla takich fanów wrestlingu i no wszystko tam klikało, nie było chyba żadnych boczy. Gunther jak totalny szefuncio dominował praktycznie całą walkę z krótkimi przebłyskami Samiego, który wykonał jakieś exploder suplexy, próbował, ale no nie dawał rady. I ta końcówka jaka świetna, gdzie Gunther wykonuje jednego powerbomba, raz, dwa, Sami odkopuje, Gunther wykonuje drugiego powerbomba, raz, dwa, Sami odkopuje. Ale Gunther ma takie, dobra, tak chcesz się bawić, no to ja ci jeszcze bardziej spiorę i jeden splash, drugi splash. Chcę wykonać trzeciego splasha, ale Sami kontruje, wykonuje Helluva Kick. Następnie, o Jezus Maria, jak ja się przestraszyłem, że Guntherowi coś się może stać, ale jakiś brainbuster na narożnik, Helluva Kick jeden, Helluva Kick dwa, raz, dwa, trzy, Sami Zayn nowym mistrzem interkontynentalnym. Jak kończyć title reigny, to tylko po takich walkach. W sumie całkiem zabawne, bo e, właśnie title reign Gunthera kończy się na sześciuset sześćdziesięciu sześciu dniach. Czy to jest przypadek? Myślę, że tak, ale jest to całkiem zabawne, że najpewniej przez wiele, wiele lat jakby ten title reign będzie w książkach z rekordami i akurat będzie taka przypadkowa liczba. Jeśli chodzi o to, co widzę dla obydwu po WrestleManii, no to Sami liczę na to, że regularnie na tygodniówkach będzie dawać open challenge, które no, no będą skradać show tydzień w tydzień. Natomiast Gunther nie zdziwiłbym się, jeśli zrobiłby sobie teraz jakąś krótką przerwę E, no i wrócił na czas SummerSlam, na czas Bash i Berlin, e, gdzie mógłby już wejść w ten obrazek main eventowy i zawalczyć o tytuł World Heavyweight. I, i wiecie co, teraz mówiłem sobie o tej walce i, i chyba po montażu sobie obejrzę ją jeszcze raz, bo, bo tak bardzo mi się podobała. Bardzo mi się podobała, ale jeżeli chodzi o rzeczy, które mi się nie do końca podobały, no to main event, czyli Roman Reigns i The Rock kontra Cody Rhodes i Seth Rollins. Najważniejszy tag team match w historii WrestleManii i powiem tak. Rozumiem, czemu ta walka wyglądała tak, jak wyglądała. No ona musiała tak wyglądać. Po pierwsze, żeby ta część samoańska wytrzymała cardio, jeśli chodzi o samo starcie, więc nie mogło być one za szybkie. No i też to, to jest walka Bloodline, więc wiadomo, że początek raczej jest powolny, raczej więcej tam jest patrzenia się w siebie, jakichś lock-upów i trash talkingu. Ale ta walka nie miała prawa trwać tyle, ile trwała. Bardzo mi się dłużyła, ale dopiero na Cage Matchu zobaczyłem, że ona trwa prawie czterdzieści pięć minut, dokładnie czterdzieści cztery minuty i trzydzieści cztery sekundy. To nie miało prawa tyle trwać. Myślę, że pół godziny to maks, szczególnie, że to jest czas samej walki. Jeszcze pamiętam, że tam są wejścia, gdzie sam Rock z Romanem wchodzili z dwadzieścia minut, a jeszcze tam jest Cody i Seth. Nie miało to prawa tyle trwać i ja przez większość tej walki już jakby nie cieszyłem się samą tą walką, tylko miałem takie do brzegu, panowie, już, już kończmy to, niepotrzebnie to trwa tyle. A to się ciągnęło i ciągnęło i ciągnęło. I tak szczerze to, co ja pamiętam z tej walki? Pamiętam, że było rock bottom na stół. Pamiętam, że był Spear Romka na The Rocku. Żeby nie było, były też tam fajne rzeczy. Na przykład mega podobało mi się to, jak na samym początku panowie walczyli tak na arenie i tam Rock mówi do sędziego nie licz, albo cię zwolnię. E, później na przykład było dużo momentów, kiedy no widocznie Bloodline oszukiwało, tam nie wiem, Rock trzymał nogi Cody'ego podczas gilotyny Romka, czy jakieś nawalanie pasem e, Cody'ego i chyba mój ulubiony moment tej walki, e, kiedy sędzia podchodzi do Cody'ego i Michael Cole mówi, że no, sędzia się komunikuje z Codym, że przepraszam za to, co się dzieje, no ale nie mogę nic na to poradzić. Był oczywiście moment, gdzie face'owi wydawało się, że mogą zaraz wygrać po bardzo fajnej kontrze People's Elbow na Cody Cutter, następnie Seth z właśnie Codym wykonali podwójne pedigree na Romku i na Rocku, jednak panowie zdołali odkopać. No i na sam koniec, po tym jak Roman wykonał Speara na Rollinsie w barykadę, Cody chciał wykonać trzykrotne Cross Rhodes właśnie na Tribal Chiefie, jednak przy ostatniej próbie został strzelony w plecy pasem Mama Rhodes, więc Roman chwilę później wykonał Speara. W sumie praktycznie wyglądało to dokładnie tak samo jak na zeszłorocznej WrestleManii, ale na koniec to Rock chciał wykończyć Cody'ego, wykonał Rock Bottom, następnie People's Elbow, raz, dwa, trzy i nasze męki zostały ukrócone, walka się zakończyła. Dzisiaj w nocy ujrzymy Bloodline Rules Match.
No i mówię, historia opowiedziana w tej walce była spoko, nie mam do tego za- żadnych zarzutów, ale piętnaście minut można było na spokojnie z tego uciąć. I myślę, że jakby nikt by nie miał z tym większego problemu, a myślę, że też większość ludzi by przychylniej patrzyło na tą walkę, bo o ile faktycznie podbudowa była niesamowita i można powiedzieć, że jest to największy main event, może nie największy main event, ale ten największy tag team match w historii WrestleManii, tak jednak wątpię, że kiedykolwiek wrócę do tej walki. Bo nie, jak nie teraz, kiedy jestem najbardziej nahypowany na to starcie, no to kiedy, przepraszam bardzo. E, no ale tak, Samoańczycy triumfują. Ja się bardzo cieszyłem, no bo skoro dzisiaj triumfują, to e, no jutro jest większa szansa, że to Cody ostatecznie wyjdzie z WrestleMania jako główny mistrz. E, no ale pamiętamy, co wydarzyło się w zeszłym roku. Może po prostu Bloodline wygrało, żeby w Bloodline Rules miało jeszcze więcej szans na wygranej, więc Cody no nie będzie mieć w ogóle żadnych szans, ale, ale wierzmy, wierzmy do końca. Hmm. Jakbym ocenił tą WrestleManię? Na pewno nie będzie ona wśród moich ulubionych WrestleManii, bo w sumie są tylko dwie walki, do których na ten moment chętnie bym wrócił, czyli opener o Mistrzostwo Kobiet i Sami Zayn kontra Gunther. Reszta raczej średnio, a czasami, może nawet nie średnio, ale to jest właśnie problem, jak rzeczy są dobrze nahypowane. I to nie to, że jakby nie powinno się robić dobrych podbudów, to według mnie jest jakby priorytet, ale czasami jak nie ma się oczekiwań, to potem dostaje się finalny produkt i ma takie o, to było powyżej moich oczekiwań i wtedy od razu fani są bardziej zadowoleni, a kiedy mają bardzo duże oczekiwania na jakąś galę, to potem nawet jak jest coś bardzo dobrego, ale nie niesamowitego, to mają takie a, średnie. I myślę, że to może być powód, dla którego WrestleMania czterdzieści w przyszłości może być określana jako taką średnia WrestleMania, ale wierzę, że jej rating dzisiaj się podniesie, no bo w końcu Bayley kontra Iyo, Cody kontra Reigns, może L A Knight z A J Stylesem coś tam fajnego wykombinują. Zobaczymy. E, widzimy się na live reaction dzisiaj o pierwszej e, i słyszymy się już wkrótce. Bo zachęcam do lajkowania, subskrybowania. Mówi do was Lesiu e, i słyszymy się już wkrótce. Cześć!